Mamy panią Krystynę. Pani Krystyna nam się urywała, jakkolwiek to zabrzmi. W takim razie.
Może przez tydzień czasu wszystko non-stop dookoła auta.
W H D.
Jest.
Także skrupulatnie zbierał nawet i dużo kupił. No jasne, że dużo łatwiej, nie trzeba tego szukać i zbierać.
Jak się zachować?
Jak wiesz, to...
W swoich pojazdach rolniczych. Gdy...
Od drugiego do trzynastego stycznia.
Powieść po tym, co nam pani narobiła.
Podróż za jeden uśmiech.
Oczywiście, że tak. A czy domyśliła się pani, dlaczego pytamy o tę książkę, serial? No tego akurat nie, no ale nie szkodzi. Dzisiaj rocznica urodzin Adama Bahdaja. drugiego stycznia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku urodził się w Zakopanem. Nie szkodzi, że tej odpowiedzi zabrakło. Dwie książki właśnie dla pani. Książka Doroty Sumińskiej Dalej na czterech łapach i książka Andrzeja Pilipiuka Trucizna. Pani Krystyno, serdecznie gratulujemy, natomiast my w popołudniówce za chwilę lecimy do Rzymu.
Autopromocja.
Słuchowiska w radiowej jedynce w soboty i niedzielę. Matysiakowie i w Jezioranach po trzynastej, a słuchowiska Teatru Polskiego Radia po siedemnastej. Zapraszamy.
Autopromocja.